Jej. Ło, matko, wylądowaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku Rytmu Życia razem z choinką. Powiedzcie, że też macie jeszcze choinkę. Ja mam i się jeszcze ją nie nacieszyłam. Dodatkowo mam turban, bo jestem, jest czwarteczek, piękna pogoda na zewnątrz, nie ma smogu, więc podobno można wychodzić i sobie biegać i y, oddychać świeżym powietrzem. Ja mam turban, bo brałam prysznic, y, trochę popracowałam od rana i teraz witam się z Wami w tym nowym roku i w tej nowej serii odcinków rytmowo-życiowych, które mają napędzać i nakręcać Was do działania poprzez wykorzystywanie prostych nawyków i prostych sposobów, które tej energii będą nam dostarczać. A ja tutaj testuję, sprawdzam, uczę się, badam, które z nich działają najlepiej i to wszystko, czego się dowiaduję, opowiadam tutaj w tych nowych odcinkach. A dzisiejszy temat to zapomnij o celach, spróbuj tego. Czego zapomnij o celach? O co kaman? Ja sobie zrobię kawkę i już Ci opowiadam. Kawka już jest w kubeczku świątecznym, po prostu pierdzielca człowiek dostaje w te święta. Wszystko tak, tak, wszystko mi się takie podoba i wiecie, kupuję sobie takie rzeczy i, i później piję kawę i się cieszę, że takie coś mam. Wracając, dlaczego zapomnieć o celach? Agnieszka, co ty gadasz? Przez całe rytmowe, życiowe odcinki mówiłaś o celach, a teraz nam każesz zapominać o celach? No nie do końca, niekoniecznie. Cele są ważne, wyznaczanie celi jest ważne, ono powoduje, że ta wizja nas w przyszłości powinna nas pchać do, do przodu, chociaż czasami jest tak, że niekoniecznie tak jest. Jeśli walczymy z niską samooceną, jeśli mamy schematy w naszej głowie, które ktoś nam kiedyś zaprogramował, właśnie takie złe programy, które nas ograniczają, to nie będziemy chcieli tworzyć celi, nie będziemy chcieli budować planów. O tym chcę z Wami pogadać w sobotę w naszej grupie rytmowo-życiowej na live'ie, gdzie opowiem Wam o też takich moich zmaganiach właśnie z celami. Więc jeśli chcecie, to taki poważniejszy, trochę smutniejszy temat na w sobotę o dwunastej trzydzieści, ale taki temat, który każdego z nas dotyka, bo każdy z nas czasami ma wzloty i taki super energię, ekstra napęd do działania, czasami po prostu tego napędu brak i to też jest normalne i to też trzeba akceptować i z tym też trzeba się zmierzyć, bo nie zawsze jest kolorowo, śmiesznie i wesoło, czasami jest po prostu ciężko, cholera. No i żeby ten ciężki okres przetrwać, zmierzyć się z nim i zmienić coś w tym ciężkim okresie, potrzebne jest nam coś.
No jest nam potrzebne coś, co do tych celi nas będzie doprowadzać i często dlatego tych celi nie lubimy, bo wyznaczając je, zapisujemy je sobie i czekamy, nie? Tak czekam sobie, popijam kawkę, patrzę, nic się nie zmieniło. Plany na kartce są, ale się nie realizują. Nie wiem czemu. Wyglądam przez okienko, szukam, gdzie jest ten mój cel, ale on się w ogóle nie zbliża, nie podchodzi. Jakiegoś pecha mam w tym życiu, albo mi to nic nie udaje, no bo przecież jak ma mi się udawać, jak cele wyznaczone, plany zrobione, a tu nic się nie dzieje. No i właśnie, kochani, właśnie po to jest ten odcinek. Zamiast celów, zamiast planów, ważniejsze jest to, żeby do tych planów i do tych celów dążyć. A żeby dążyć do tych celów, to co my musimy samemu zrobić każdego dnia, jakie kroki podjąć, żeby te cele osiągać. I właśnie tu potrzebny jest i tu wchodzi, słuchajcie, cały na biało system, czyli taka, taki yy, element działań, które sprawiają, że każdego dnia czujesz, że idziesz do przodu, że, że odnosisz małe sukcesy, że masz swój mały sukces. I to właśnie moim zdaniem system jest ważniejszy od tego, żeby mieć plany i od tego, żeby dochodzić do celów. Bo kochani, jak mamy dobry system, to wiemy, co mamy zrobić każdego dnia. Jak mamy dobry system, to tak naprawdę cieszymy się z tego procesu. To, czy osiągamy sukces, czy osiągamy cele, prędzej czy później, te cele będą przychodziły, ale nas te cele tak naprawdę nie będą obchodziły. One będą wyznaczały jakiś etap naszej drogi, ale ta sama, y, cała ta droga, cały ten proces i cała radocha będzie właśnie z tego, że będziemy sobie szli kroczek do, krok po kroku, krok po kroku i będziemy się rozwijać i będziemy robić progres. I słońce zaszło, się ciemno zrobiło. Dobra, to Was przenoszę w ręczny obiektyw. Słuchajcie, najlepszy statyw, moja ręka. Właśnie, więc, więc moim noworocznym życzeniem dla Was wszystkich jest to, żebyście mieli taki system, który będzie działał Wam w, w automacie, który będzie przynosił Wam super rezultaty i który w ogóle nie będzie sprawiał, że się męczycie, tylko że każdego dnia z, z, taką, z takim entuzjazmem i z energią podchodzicie do zadań, które pracują na Was, na Waszą lepszą przyszłość. Przy okazji to muszę Wam się pochwalić, że na Instagramie po prostu już totalnie mi odbiło yy, i wymyśliłam taką zabawę, bo zobaczcie tą różdżkę. No takie, taka zabawka w sklepie Smyk kosztowała czternaście złotych. Zakochałam się w niej, kupiłam ją, obdarowałam mojej siostrzenicy i tak sobie pomyślałam, wow, ale super by było mieć magiczną różdżkę, która spełnia życzenia. No i taka zabawa została wymyślona na Instagramie i Kochani, wy i obserwujący Instagram rytmowo-życiowy Agnieszki Trzeszczak wpisywaliście wasze różne życzenia. Ja te życzenia spełniałam. Między innymi Dominiczek napisał, że chce się zapisać na lekcję gry do Drum Academy. No to słuchaj, taki lepszego motywatora i lepszego miejsca na, takie, na spełnianie takiego życzenia nie mogło być, więc dla Dominiczka specjalnie dla Ciebie ode mnie lekcja gry na perkusji w Drum Academy, lekcja próbna w prezencie. Można spełniać marzenia? Można. Chciałabym, żeby Wam wszystkim się te marzenia spełniły. Oczywiście wszystkich marzeń nie mogę spełnić, ale te, które mogę, to pff, proszę bardzo. Kochani, a plany na nowy rok i to, co tam było w tym starym, to teraz Wam powiem, bo miałam remont. Miałam remont. Dodatkowo, słuchajcie, gram fajny koncert dla firmy, która jest w sumie chyba konkurencją do agencji marketingowej Gary'ego Vaynerchuka. I graliśmy dla jednej z największych agencji na świecie, która ma w Polsce przedstawicielstwo i to polskie przedstawicielstwo jest w ogóle jakieś wypaśne, bo to jest największa, największy ich biurowiec w Europie. Bardzo dużo kreatywnych, mądrych, zdolnych, zarąbistych ludzi, dla których się super grało. Bębniłam razem z, ze składem Watagers, czyli ja na bębnach, praktyczna pani na D J-ce. No i cały czas się jaram, bo praktyczna pani, ta dziewczyna, którą znam w ogóle od dziesięciu lat, gramy ze sobą od chyba ośmiu, siedmiu. I yy, słuchajcie, ona została teraz mistrzynią Polski w zawodach Red Bullowych. Będę o tym, yy, będę Wam to mówić, bo śledźcie ją i śledźcie jej poczynania. Marta teraz w styczniu leci do Wietnamu na Mistrzostwa Świata i będzie reprezentować Polskę. Ja się z tego bardzo cieszę, bo to jest pierwsza kobieta w historii Polski, która wygrała Mistrzostwa Świata w D J-owaniu. Tam startowała naprawdę czołówka, ona była najlepsza i jedzie do, do Wietnamu. Więc teraz, więc teraz troszeczkę muzyki, przenoszę tam Was. Zobaczcie, jak tam było. Fajna scena i w ogóle kosmiczny, zarąbisty gościu, który nam robił wizualizację i tacy ludzie tańczyli tam za mną, jak grałam i cały czas miałam, uśmiechałam się i miałam banana na, na ustach, bo fajnie, że jest taki rodzaj sztuki. Że...
Był remont, ale też było. Cześć, jesteśmy właśnie po świątecznych warsztatach. Cudownie przebrane, wyglądają przepięknie. E, czapeczki Mikołaja, rogi renifera, no w ogóle, no super. To jest mój pierwszy numer na perkusji. A zróbcie hałas lejcy. Tak jest. Ta prawa ręka obsługuje takie talerze, które są po tej stronie zestawu. To są dwa talerze połączone razem. Nazywa się to hi-hat. Wielkie brawa dla Zuzi za demonstrację. Jezu, jak ja wyglądam w tym turbanie, no ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Kochani, cel numer jeden mój na dwa tysiące dziewiętnasty rok to zrobić rewolucję w edukacji muzycznej, rewolucję w tym systemie, który teraz jest, żeby otworzyć ten system i dać możliwość uczenia się gry na perkusji jak największej ilości osób, żeby pokazać ten fun, tą zajawkę i to, ile satysfakcji, ile dobrych rzeczy dla siebie można zrobić właśnie grając na perkusji albo właśnie muzykując. Rewolucja edukacji muzycznej. Widzę tutaj duży problem właśnie w tym, że edukacja jest zarezerwowana tylko dla nielicznych. Jeśli masz czterdzieści lat i chcesz zaczynać to w Polsce, ten dostęp do, do, do muzyki jest bardzo trudny, więc mam nadzieję, że tymi akcjami, które robimy w Drum Academy, tymi rzeczami, które planuję zrobić właśnie w tym roku, będziemy mogli tą, rewo- tą rewolucję w edukacji muzycznej zrobić i pokazać, że grać można wszędzie, każdy może grać, grać się mo- można, nauczyć się gry dla przyjemności można szybko, ale też jeśli nie chcesz robić tego dla przyjemności, tylko też chcesz, żeby to było całe twoje życie, jeśli jesteś zdeterminowany, to też możesz mieć bardzo fajne życie jako muzyk, jako artysta, żeby też wam stworzyć taki system, który będzie Was wspierał, który będzie Wam pomagał właśnie te cele osiągać. Więc to jest mój cel numer jeden, rewolucja edukacji muzycznej. I żeby ten cel osiągnąć, to teraz sobie wymyśliłam w moim systemie, wymyśliłam sobie takie coś, że będę się z Wami spotykała codziennie przez dziesięć dni, takie testy, zobaczymy, czy to jest Wam potrzebne, czy ta wiedza Wam się przydaje na Facebooku, gdzie robię live'y już od trzech dni, robię tam na żywo live'y i opowiadam o jakimś jednym temacie, który ym, może Wam pomóc stać się lepszym perkusistą, albo po prostu zobaczycie, będę taką dla Was przypominajką, żeby ćwiczyć, żeby grać, żeby się uśmiechnąć, a i żeby w ciągu dnia zrobić coś dla siebie. Żeby ten cel osiągnąć, system numer dwa, który wymyśliłam, to kursy online, to platforma kursów online, żeby jeśli Ty mieszkasz, nie mieszkasz w Warszawie albo nie mieszkasz w jakimś większym mieście, to ej, no spada mi to, słuchajcie. No i żeby ten cel osiągnąć, to system numer dwa, to platforma kursów online, żeby co miesiąc pojawiał się tam nowy kurs, który dostarczy Wam wiedzy, który dostarczy Wam napędu, który dostarczy Wam motywacji do tego, żeby tą wiedzę, którą mamy, której jest masy w internecie, żeby ją przefiltrować, żeby wybrać tylko te najważniejsze rzeczy, które będą Ci potrzebne, które dadzą Ci efekty yy, i które sprawią, że zobaczysz, że będąc w punkcie A, dotarłeś do punktu B, uzyskałeś nowe umiejętności, uzyskałeś nową wiedzę, nową świadomość i rzeczy, które po prostu przydadzą Ci się w graniu i dadzą Ci taki, taką satysfakcję. Więc ta platforma kursów online to jest teraz mój cel na ten miesiąc, żeby pierwszy kurs powstał w sobotę o dwunastej trzydzieści. Więcej szczegółów i dam Wam znać, kiedy będziemy otwierać zapisy, kiedy będziemy z tymi kursami ruszać. No i system numer trzy, sposób numer trzy to warsztaty po Polsce. Chcę, warsztaty po Polsce będą takim, takim miejscem, gdzie mam nadzieję poćwiczyć przemowę, przemawianie do ludzi i poćwiczyć to, żeby występować publicznie, bo cały czas dla mnie jest to takie, wiecie, wychodzenie bardzo duże poza moją strefę komfortu, żeby wychodzić publicznie, żeby mówić o tych ważnych rzeczach, które są, o tych ważnych problemach, które są. Więc te, ten rok dla mnie jest na naukę, na to, żeby jeszcze lepiej przekazywać Wam wiedzę, jeszcze lepiej Was motywować do działania, do ćwiczenia, żeby jeszcze lepiej tworzyć miejsca, w których ta perkusja będzie tętnić rytmem, a ten rytm będzie Was napędzać do działania i takiego perkusyjnego, ale też działania takiego życiowego, bez dobrego mentalu, bez dobrego pokładania sobie tutaj w głowie. Właściwie nic nie jesteśmy w stanie sobie po osiągnąć, bo, bo to ta głowa jest najważniejsza i to, żeby nikt nas nie hamował w środku tutaj i nie mówił, nie nadajesz się, jesteś beznadziejny, zapomnij o tych marzeniach. Jeśli my będziemy umieli powiedzieć sobie, hej, jesteś warty albo warta tego, żeby żyć w taki sposób, w jaki chcesz żyć, Zasługujesz na to, żeby być, yy, mieć cudowne życie. Masz grupę przyjaciół, ludzi, którzy Cię wspierają. Jeśli stworzymy sobie takie miejsce i takich ludzi, i taką przestrzeń, to każde Twoje marzenie, każde Twoje działanie będzie miało większe szanse na realizację. Ja się już z Wami żegnam. Yy, obserwujcie, lajkujcie, wszystkie linki macie poniżej. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was wartościowy. Widzimy się za tydzień w czwartek o dwudziestej. No jeszcze na koniec to ja ponagrywam trochę choinkę, słuchajcie. Ubierało się ją i już trzeba rozbierać. No o co chodzi, no? Przy tej choince, oto tej, o, teraz. Przy tej oto choince chcę Tobie złożyć najlepsze życzenia na nowy rok, żebyś miał super rok, żebyś miał dużo inspiracji, dużo do motyw, dużo, dużo motywacji, dużo osób wsparcia, które będą razem z Tobą w tym, żebyś osiągnął y, jak najlepsze rezultaty. Tego Ci z całego serca życzę. Uściski ode mnie, pozdrowienia. Czwartek, dwudziesta, rytm życia kropka p l. Tam się na pewno spotkamy. Pa! Chyba że się coś stanie i się nie spotkamy. A może się stać, słuchajcie, bo ten rok będzie pełen niespodzianek, bo mam nowego gościa w rodzinie.